Cześć, oglądacie kanał Metalurgia. Dzisiaj ze mną jest Agata, Undertone Noise Magazine. Hej.
Cześć.
Kurczę, to już minęły 3 lata, od kiedy rozmawialiśmy na temat ostatniego albumu IDLES. Dzisiaj będziemy rozmawiać o kolejnym, piątym albumie IDLES. Myślałem, że fajnie by było tak odświeżyć sobie nasze opinie na temat tego zespołu, bo czemu nie? Zwłaszcza, że jest właśnie dobra okazja, piąty album Tangk. Tank?
Tak. <laughs>
Tank. Ale powiedz, czy przez te 3 lata, czy zmieniła się twoja opinia na temat Crawlera, przedostatniego już albumu IDLES?
Zupełnie szczerze, ciężko mi powiedzieć, bo to nie jest album, do którego specjalnie wracałam. No więc to chyba też świadczy o tym, że moja opinia jakoś nie zmieniła się. Ale teraz z Krzyśkiem robiliśmy taki tydzień z IDLES na Undertone właśnie i wtedy odświeżałam sobie wszystkie płyty. I to jest takie ciekawe, bo jeżeli chodzi o Crawlera i o Ultra Mono, to one mi się trochę zlewają w jedno już po takim czasie. O ile te dwie pierwsze płyty rzeczywiście są takimi osobnymi bytami i jakby da się je od siebie odróżnić, to jakbyś mi puścił jakieś pojedyncze utwory z Ultra Mono czy z Crawlera, to nie wiem, czy byłabym w stanie powiedzieć, z której płyty to jest. Ale też nie wiem, czy pamiętasz, na początku stycznia tutaj gościliśmy w Metalurgii właśnie z Krzysztofem i znowu pojawił się temat IDLES i tego, że IDLES wyskakuje z lodówki i właśnie Piotr nam zarzucił, że <laughs> z jednej strony jesteśmy fanami, z drugiej już narzekamy, że po prostu zespół się rozwija i tak dalej, więc wydaje mi się, że to jest też ciekawy temat w kontekście tej nowej płyty.
Pamiętam. No, to prawda, bo tutaj na pewno się rozwijają w przypadku tego albumu. I ja do Crawlera wróciłem może raz, ale to był całkiem przyjemny powrót. Bardziej doceniłem ten album, słuchając go sobie bardziej tak na spokojnie, bardziej jeszcze przysłuchując się po tej przerwie oczywiście, bo do naszej recenzji oczywiście go słuchałem uważnie. <laughs> I doceniłem bardziej te eksperymenty, ale to też chyba dużo mówi o tym albumie, że po prostu już nie chciałem potem do niego wracać. Posłuchałem sobie go raz po tym czasie, po tej przerwie, stwierdziłem, okej, jest w porządku. Ultra Mono chyba teraz, na ten moment jest moim ulubionym albumem IDLES w ogóle. Podoba mi się, jak niektóre te swoje elementy, te swoje wyróżniki, te swoje charakterystyczne momenty IDLES podkręciło jeszcze do jedenastki, do 110%. No, przebili wtedy ścianę i trudno byłoby zrobić kolejny album w tym stylu, więc już mamy tak naprawdę drugi post-Ultramono album. Próbują nowych rzeczy. Znowu powraca Kenny Beats z produkcją i Nigel Godrich, znany chociażby z produkowania, zaangażowania w album Radiohead.
Nawet pomimo tego, że dwa ostatnie albumy IDLES to jest jakaś kwestia dyskusyjna wśród fanów, prawda, czy tam kwestia sporna, to uważam, że i tak są to bardzo dobre albumy i jak po prostu dużo zespołów nawet nie jest w stanie nagrać tak dobrego albumu jak właśnie Ultra Mono czy Crawler. No i trzeba przyznać, że pomimo tego, że może dla fanów, takich die-hard fanów, to jest jakaś tam tendencja spadkowa w przypadku niektórych płyt, to i tak wciąż są to bardzo dobre płyty. A jeżeli chodzi o Tangk, to też jest bardzo ciekawe, bo pierwsze kilka odsłuchów dla mnie to było ogromne rozczarowanie. Ja wszystkim obwieściłam, że to jest po prostu mega nudny album i jestem załamana, ale muszę przyznać, że za którymś tam odsłuchem coś we mnie pękło i dopiero zaczęłam, nie wiem, dopiero zauważyłam, ile tam się dzieje i jak odważny jest to album z ich strony. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że ja już po prostu bardzo dawno nie słuchałam tego typu muzyki. Jakby zupełnie szczerze nie pamiętam, kiedy ostatni raz słuchałam Radiohead, nie pamiętam, kiedy słucham takiego alternatywnego rocka. Im więcej słucham tej płyty, tym bardziej ją doceniam i muszę przyznać, że to są naprawdę, no, większość utworów na tej płycie to są naprawdę wspaniałe kawałki, hity, hit za hitem. <laughs>
Co do Radiohead, ja na przykład słuchałem w tym tygodniu In Rainbows.
Okej.
To jest chyba mój ulubiony album Radiohead i regularnie sobie do niego wracam. Ale co do Tangk, mam bardzo <laughs> podobnie w zasadzie. Też pierwsze odsłuchy mnie bardzo rozczarowały, a z każdym następnym coraz bardziej doceniałem zawartość tego albumu. Może to też wynikać z tego, że po prostu te poprzednie albumy, zwłaszcza trzy pierwsze, dało się lubić od początku. Bardzo bezpośrednie, bardzo proste do polubienia, bardzo łatwe do polubienia i nie było tam tak skomplikowanych rzeczy, żeby trzeba było je przemyśleć, żeby dopiero docenić ten album. Oczywiście z każdym następnym odsłuchem, z zagłębieniem się w treść i tak dalej. Te albumy zyskiwały, ale były bardziej konkretne w tym, co chciały przekazać.
Tak, znaczy się, wydaje mi się, <laughs> że to jest też kwestia tego, że po prostu te wszystkie albumy poprzednie, pomimo tego, że no, też się od siebie różniły i jednak IDLES tam cały czas coś kombinowali, to mimo wszystko człowiek wiedział, czego się spodziewać.
Mhm. Mhm.
I kwestia Tangk i tego odbioru, wydaje mi się, że właśnie to jest główny problem, że wielu ludzi się kompletnie tego nie spodziewało, no w tym ja, jakby nie spodziewałabym się, że IDLES nagra tak spokojny album, tak wyważony. I właśnie wydaje mi się, że to był u mnie ten problem na początku, że jakby no liczyłam albo spodziewałam się po prostu IDLES, <laughs> starego, dobrego IDLES. Tak, ale i wiesz, jakby pomimo już tam, pomijmy warstwę muzyczną, ale to, co zrobił Joe, jeżeli chodzi o rozwój wokalny, ja w życiu bym się nie spodziewała, szczerze, jakby ja w ogóle uważałam, że on nie potrafi śpiewać. No i tutaj muszę to odszczekać, bo super sobie radzi na tej płycie. I cieszę się, że wreszcie zaczął to robić.
To prawda. <laughs> Ale też nie wiem, czy miałeś takie wrażenie, trochę taką podkręconą piłkę nam rzucili singlami, bo te single nie oddają tego, jak zróżnicowany miejscami jest ten album.
Tak.
I są bardziej właśnie, chyba to są najbardziej idlesowe utwory na tym albumie, czas kiedy z wiedzą, jak te utwory brzmią, zaczynając słuchać tego albumu Idea 01
Tak. Mhm.
i już jest pewien taki dysonans, co tu się dzieje, to nie jest to, co było na tych singlach, to nie jest to, z czego jest znany IDLES, może oprócz Crawlera, ale no to dla mnie to było zaskoczenie na początku negatywne, a potem no to też, tak jak mówiłaś, u mnie odkrywanie tych kolejnych warstw. I nawet bardziej zacząłem doceniać te spokojne momenty, chociaż mam wrażenie, że miejscami, zwłaszcza w tych spokojnych momentach, są fajne pomysły, ale często to są pomysły, które mogłyby zostać ciekawiej rozwinięte.
Możesz podać jakiś przykład?
Na przykład taki Grace, myślę, że jest fajnym, spokojnym utworem, nie Grace, tylko Gospel.
Mhm.
A z kolei właśnie chyba Grace. Właśnie te utwory mi się trochę tak jeszcze mieszają, ale właśnie w tych momentach, z których IDLES nie są znani, w których te ryzyko podejmują, zwłaszcza w nich mam wrażenie, że nie zawsze jest ten pomysł wyegzekwowany w takim stopniu, w jakim mógłby być. Mógłby być odrobinę ciekawszy, odrobinę pociągnięty trochę dalej, a słychać, że jeszcze trochę badają grunt. Tak przynajmniej moim zdaniem.
Ja nie odniosłam takiego wrażenia, szczerze mówiąc, ale no, możliwe, że tak jest. Ja szczerze mówiąc, znaczy wydaje mi się, że tam, nie wiem jak było naprawdę, ale wydaje mi się, że rzeczywiście tam dużo miał do powiedzenia producent główny i jakoś, nie wiem, mam taką intuicję, że dużo z tych smaczków takich nowych to jakby było, jakby, nie wiem, może, że jego pomysłem, ale że jakby nakierował zespół na te tory. I to rzeczywiście słychać. Jakby trochę mnie zastanawiały na początku te recenzje, gdzie cały czas padało porównanie do Radiohead. Z oczywistych powodów, tak, ale mimo wszystko nie wydaje mi się, że to jest aż tak trafne porównanie. Chociażby dlatego, że wydaje mi się, że w tych czasach już raczej już się nie nagrywa tak przełomowych albumów. Wiesz, o co chodzi?
Tak.
Jakby spoko, jest to inny album, jest to ciekawy, bardzo się o nim dużo dyskutuje, przynajmniej w naszej bańce, co też jest bardzo ciekawe, bo mam wrażenie, że mało już albumów wywołuje aż takie żywe dyskusje. Więc to jest bardzo fajne, ale po prostu nie szłabym aż tak daleko z tym porównywaniem do Radiohead.
To prawda.
Jest tam po prostu bardzo dużo, wiesz, fajnych smaczków, takich po prostu alt-rockowych. Ja tam słyszę też trochę TV on the Radio, albo nawet Elbow, albo czasem tam Editors, więc to są super jakieś tropy, ale tak, to już koniec mojej wypowiedzi. <laughs>
Może to takie porównywanie do Radiohead przez osobę producenta, co jest w sumie trochę takie, no nie wiem, nikt nie porównuje IDLES do Rico Nasty przez osobę Kennego Beatsa. Fajnie, że się zmieniają, ale zastanawiam się trochę, czy będę do tego albumu aż tak <laughs> wracał. Czy to jest album, który będzie odtwarzany regularnie? Bo zastanawiam się, czy pomimo tych eksperymentów, tych poszukiwań, IDLES nie straciło czegoś po drodze, nie straciło takiego elementu, przez które się wyróżniają, nie stracili trochę takiej energii, takiej pasji, którą przekazywali pierwszymi albumami. No nie wiem.
To jest bardzo ciekawe, bo chwilę przed naszym spotkaniem też się zastanawiałam, czy to jest album, do którego będę wracać gdzieś za rok. I ciężko mi powiedzieć, nie sądzę, ale to chyba jest też kwestia tego, że już po prostu, tak jak wcześniej wspominałam, nie słucham tak dużo takiej muzyki, takiego po prostu alternatywnego rocka. Ale kwestia tego, że coś stracili po drodze, wiesz, to jest też ciekawy wątek, bo jakby wszystkie te płyty to jest taka wiwisekcja życia Joe'ego i tego, z czym się aktualnie zmaga i co tam się u niego dzieje. I jakby no te pierwsze albumy były bardzo ciężkie, głównie ze względu też na to, że no walczył najpierw przechodził żałobę po matce, tak, potem przechodził żałobę po córce, cały czas walczył z uzależnieniem, no i oczywiście do tego dochodziły tematy polityczne, więc no rzeczywiście tam było dużo tego wkurwu, tej agresji, tej złości, a Joe teraz <laughs> przeszedł taką transformację i trochę mnie to znaczy z jednej strony mnie to cieszy, bo to jest w ogóle też ciekawe, że ciężko mi przytoczyć inny zespół, który śpiewa tyle o miłości i który nie jest zespołem reggae. <laughs> Więc to jest ciekawe. Ale z drugiej strony mam coś takiego, że Joe jest jak koleś, który odkrył morsowanie i po prostu mówi o tym morsowaniu non-stop i jakby poleca wszystkim to morsowanie i twierdzi, że wszystko da się tym morsowaniem <laughs> wyleczyć. I tak ma Joe z miłością <laughs> teraz. Nawet pamiętam, czytałam jakiś wywiad chyba w Guardianie i we wstępie ten dziennikarz napisał, że Joe w trakcie naszej półgodzinnej rozmowy użył słowa love tam 28 razy, <laughs> czy coś takiego. Także no, wydaje mi się, że to dużo, ma ogromne znaczenie. I no, ta płyta to już jest, o ile już te tropy się pojawiały na poprzedniej też płycie, no to tutaj po prostu masz wałkowane non-stop, że miłość jest najważniejsza i że miłość wszystko wyleczy i że po prostu życie jest piękne. I z jednej strony może się to wydawać infantylne, ale z drugiej właśnie też biorąc pod uwagę chociażby historię wokalisty i jakby no koleś naprawdę bardzo dużo przeżył i fajnie jest zobaczyć, że da się wyjść z takiego doła, z tak trudnych sytuacji, jednak obronną ręką.
Ale też te ich poprzednie albumy są bardziej spójne pod kątem emocji, pod kątem tego, jak te utwory płyną. Tutaj w przypadku Tangk Mamy cięższe utwory, potem jest z kolei smutek i jakaś łezka popłynie i potem znowu jest ciężej, ale na przykład bardziej tanecznie, więc trochę to taki wór z jakimiś pomysłami, z jakimiś różnymi emocjami, mimo że na jeden temat. Tak poprzednie albumy lepiej płyną. Po prostu mam wrażenie.
Tak, to jest dużo, dużo racji masz, bo rzeczywiście ten album jest taki od sasa do lasa. Jakby właśnie chłopaki się też na maksa nakręcili, że robią coś innego, więc po prostu zróbmy już wszystko. I o ile no im to bardzo wychodzi, bo szczerze mówiąc jednym z moich ulubionych utworów jest Pop, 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 który jest w ogóle jakiś rapujący, bardziej Through the Streets. No gdzie w życiu się spodziewam, że IDLES coś takiego nagra, a jest to super kawałek. I jakby no tak jak wspominałeś, no są właśnie jakieś takie bardzo spokojne i tam wiesz, nawet słuchaj, gdzieś zapisałam, że o Roy jest nawet takie soulowe trochę, ten jakieś takie ślady Editors, który akurat mi się bardzo dobrze kojarzy, bo kiedyś mega słuchałam tego zespołu. Ciężko powiedzieć o tej płycie, że jest spójna, rzeczywiście, ale tak, to jest bardzo ciekawa pod tym względem, że tak dużo się tam dzieje. No i myślę, że na kolejnej płycie pewnie wybiorą jakiś trop z tej płyty aktualnej i jego będą bardziej eksplorować, ale kto wie, może w ogóle nagrają.
Kto wie. Może kolejną podkręconą piłkę nam tutaj rzucą.
Dokładnie.
<laughs> Ciekawe, że The Streets wspomniałaś, bo Joe w końcu się udzielał jednym z utworów The Streets.
No tak. No tak.
Więc wydaje mi się, że te inspiracje im tam buzują i jako zespół, jako ludzie wydają się tylko coraz bardziej zainspirowani, pomimo tego, że to już ich piąty album i jakby mieli coraz więcej energii do tego, żeby szukać, żeby poszukiwać, co jest fajne dla nich, <laughs> ale czy jest tak fajne do odsłuchu, kiedy jeden po drugim te utwory tak bardzo się od siebie różnią?
Mhm.
Mnie to czasami wyrzucało w trakcie słuchania. Nie miałem takiej płynności w tym słuchaniu, te emocje tak skakały, zmieniały się, co sprawiało, że musiałem ponownie się skupiać, żeby w ten album jakoś wejść, co nie było problemem w przypadku innych albumów, gdzie od początku do końca zwykle one niosły.
Ogólnie sama nie miałam czegoś takiego, ale jakby totalnie rozumiem, co mówisz i Pewnie bym się zgodziła w przypadku jakiejś innej płyty, ale tu jak już, wydaje mi się, że jak już po prostu przeszłam tą katorgę pierwszych kilku odsłuchów, to już jakby zaakceptowałam ten album w pełni, <laughs> więc ale wiesz, super się na to patrzy, pomimo tego, że właśnie kiedy ostatni raz rozmawialiśmy, to narzekaliśmy na to, że IDLES są coraz <laughs> popularniejsi, ale tak naprawdę świetnie się na to patrzy, że to jest zespół, któremu tam kibicowałam od początku i fajnie widzieć, że jest to dostępne jeszcze dla jakichś kapel, nie? Taka po prostu kariera wielka i jakby cieszę się dla nich, za nich. I myślę, że no, mało który zespół tak ciężko na to pracował, więc jakby jak najbardziej im się to należy.
Pomimo tego, że z tej lodówki wyskakiwali, no to było efektem właśnie tej ich pracy. To tak, to się zgodzę.
Tak, tak. Kurczę, no myślę, że oni mają szansę być takim już wielkim stadionowym zespołem. To jest trochę gdzieś tam, no trochę szkoda, bo fajnie by było ich zobaczyć pewnie w mniejszej przestrzeni. No ale to już te czasy już nie wrócą. Ale tak, no jakby też sam Joe jest takim, on jest w ogóle ciężkim trochę typem. Mam wrażenie, że na przykład znajomość z nim by była bardzo trudna, że jakby jest takim ciężkim emocjonalnie. No ale trzeba przyznać, że jest zajebiście charyzmatycznym liderem, tak? I jakby jego postać jest bardzo ważna w tym całym zespole i tam robi robotę. Więc no, to są też takie elementy, wiesz, dobrego rockowego zespołu.
Jakieś słowo podsumowania?
Miłość jest najważniejsza.
<laughs> Is the thing.
Warto być pozytywnym w życiu. <laughs>
Dobrze, dobrze. To zostawię naszych widzów może z tym na koniec. Dzięki, że udało się złapać przy okazji już kolejnego albumu IDLES. No i co, widzimy się przy okazji szóstego.
Tak, jesteśmy umówieni. <laughs> Dzięki za zaproszenie, bardzo dziękuję.
Dzięki.